W dzisiejszym odcinku zedytujemy sobie ten domek, żeby był jak najpiękniejszy. Bo jak widzicie, jest tutaj syf, ale oczywiście nie mogę być tutaj sam, jest ze mną Werarela.
Cześć.
Ogólnie dzisiaj będziemy jak tam ten domek chować, bo tutaj jest tak jakby remontować, bo jest wielki syf. I ogólnie będzie mega ciekawie, bo no dawno tutaj nie byliśmy, prawda? Ogólnie ja jestem wysoki. Wysoki. Weronika troszeczkę niższa. I no i co, będziemy go edytować, a w trakcie powiem wam o wyzwaniu dla was, które może być dla was ciekawe i śmieszne, ale no co, to powiem wam później, a teraz zapraszam do oglądania. Dobra, Werka już jest w domku.
Możemy zacząć do kartonu wkładać piłki.
No tak, i właśnie Weronika, ty teraz zbieraj piłeczki, a ja wam, widzowie, coś pokażę. Tutaj mamy takie tabliczki. O Jezu, wypada mi to wszystko. Tutaj mamy tabliczki. Takie o, jak widzicie, piękne.
To są z naszego dzieciństwa.
Tak, Weronika doskonale mówi. I ogólnie, widzowie, już wkrótce, nie wiem, czy wiecie, ale już wkrótce, dalej nie wiem dokładnie kiedy, będzie odcinek z moich urodzin, więc to jest jedna z ciekawa sprawa, ale teraz będziemy dalej sprzątali. Dajcie sekundkę i się widzimy. Ogólnie dobra, tutaj macie już taki wygląd, jak to wygląda mniej więcej. No i my tutaj sprzątamy. A ja ci, Weronika, teraz pomogę, ale pójdę na szybko po te tabliczki, co wam pokazywałem, bo Weronika chyba jeszcze ich nie widziała, albo widziała, nie wiem, poza kamerami może. O.
Przecież mówiłam.
Piękne tutaj. No.
O Boże.
Ogólnie tu jest ciężko. Tutaj mam jeszcze jedno pudełko, ale ze względu na prawa autorskie wam go nie pokażę. No bo by mnie pozwali, zgłosili i byłoby BBB, nieważne.
O Boże.
Więc co, wyjmę wszystkie pluszaki i poukładamy je gdzieś. Więc szybkie tyk i gdy zrobimy tak, będziecie już widzieli w pięknym rządku pluszaczki. Hu, dobra widzowie, a tutaj tak się prezentuje rządek naszych pluszaczków. Ogólnie jest fajnie, wam już pokazuję. Wracać. Prawie jest posprzątane. I teraz tak, a teraz pomogę posprzątać Weronice. Wszystkie pluszaczki będą tam. I tego możecie kupić na moim sklepie. Żartuję, widzowie. Ja jeszcze nie mam sklepu, jak wiecie, ale tak jak już mówiłem na niektórych odcinkach, na 4000 planuję mieć sklep, ale to będzie na oddzielny odcinek. Więc dobra. Teraz idę sprzątać, przepraszam, że tyle cięć, no ale trzeba. Ogólnie tak, sprzątanie już tak jakby sprzątam, pomagam Weronice już, a właśnie akcja jest ta. Widzowie, za każde 50 lajków pod tym filmem, poczekajcie sekundkę.
Sorry widzowie, za każde... Tak, dobrze mówiłem. Za każde 50 like będzie jedna godzina, którą spędzę ja w tym domku. A za każde 10 subów tak samo godzina. Weronika nie będzie tego robiła, ale będzie mi dawała wyzwanie, prawda? W cięciu był taki problem, że mieliśmy tego nie robić, ale ja, widzowie, wyzwaniowy jestem. Bo ogólnie to nie jest mój, bo to nie jest ogólnie moje mieszkanie. Ale po prostu będzie, no, będzie trzeba jakoś to zrobić, trzeba. No ale co, teraz wam pokażę, jakie jest wnętrze domku. No i
Zobaczcie, ile już posprzątałam. Pomogłeś.
Wera. Dobra, widzowie. Ogólnie teraz cięcie. Ja teraz pomogę Weronice sprzątać. No i pokażę wam wnętrze tego domku, jak już to wszystko zrobimy. Dobra, widzowie, Werka już posprzątała. Patrzcie. Możliwe, nie obiecuję wam, że teraz będziecie widzieli przed i po. Będziecie widzieli? Dokładnie to... Dokładnie nie wiem kiedy, ale będziecie na pewno na tym odcinku albo widzieli to, albo nie, nie obiecuję, bo z montowaniem nie jest to najlepsze, albo po prostu na miniaturce. Więc dobra, teraz...
Układać te puzelki.
Jeszcze.
Ja będę układać te nietowe. Kurczę.
Weronika dostała w oko przeze mnie prawie.
Podawaj lepiej
A i napiszcie w komentarzach teraz, troszeczkę zmieniając temat, czy oglądacie ekipę Friends. I jak wiecie, co się stało no kilka dni temu, bo ja to wrzucam później troszeczkę niż nagrywam. Jeżeli chodzi o Ostrego, to dajcie znać. Ale dobra, nieważne, teraz jest nasz kanał! Nasz, nasz, nasz!
To nie takie łatwe.
Zostały, Wera, dwa puzelki. Są dwa puzelki, widzowie.
Mnie to tak wkurza. Weź ty to rób, ja ci może będę.
Dobra, widzowie. Ogólnie Wera już nigdy nie...
Zamienimy się miejscami.
O kurczę.
O kurczę, tylko
No i widzowie, to jestem ja. Naprawiliśmy.
Ej, dobrze.
Adam naprawia, polecam. 100, milion złotych za minutę.
Co?
Więc... Dobra. O. Żebyście wiedzieli, jak to fajnie. Będziemy teraz robić wam flex. Tak jak na odcinku z jedzenia. Wy jecie, my jemy, wy patrzycie. Wera, nie rób tak, bo kamera upadnie.
Nie, nic nie upadnie.
Nie rób tak.
Cholera.
Widzicie, widzowie, jak to można Weronikę? Widzicie?
To się tutaj nie zmieści.
Weronika mówi, że teraz mówiła mi, że to się nie zmieści.
Nie zazdroszczę mi, że mam brata.
Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Tutaj wkładamy ostatnie dwa puzelki. Może tak nie zmieści się tak do końca to mega, mega.
Bo ty to zepsułeś.
O kurczę.
Ja nie.
Dobra, widzowie.
Coś się
Tutaj mam to. Co do tego challenge'u, który...
Sypię ci piłeczki.
Pomoże! Co? Nie! Nie! Widzowie, zaraz wracam.
Aj.
Dobra, Wera. Dobra, widzowie, znaczy. Już mniej więcej mamy układane ogólnie. Weronika mi piłeczki musiała wsadzić. Ale oczywiście ja musiałem to wszystko naprawić. Więc dobra. Kładziemy tutaj pluszaczki po jednej stronie i po drugiej. Tak się troszeczkę rozwalone. Ale widzowie, spokojnie, to się naprawi. Tutaj mamy też takie. Okej, pluszaczek kolejny. Spada z nieba. Mogę spaść niespodziewanie subskrypcje. No bo jak wiecie, mi subskrypcje mega mocno spadły ostatnio. Ale no. Ale może po tym odcinku coś tam wzrośnie, coś tam wbije. Okej.
Ja pluszaka nie chcesz dawać?
Giga pluszaka nie dawaj.
Ale
Albo daj, daj. Nie, nie, nie dawaj. Nie dawaj mi tych labubu. Dawaj mi tego dużego pluszaka. Patrzcie, widzowie, jak tu... O. Usiadłem wygodnie.
Tak dam labubu.
Dobra, daj labubu. Tutaj mamy 3 labubu.
O nie, to się opadło. Odpadło.
O Jezu.
Bo tutaj.
Dobra. Czyli tak się prezentuje. No i teraz co?
Nawet to jest ciasno przez te pluszaki.
No i co z tego? Ja tutaj muszę spędzić, muszę tutaj, będę musiał się...
A można rozebrać te nogi?
Wera, wyjdź na chwilę, Wera, i nagrasz mnie.
Nie, nie wyjdę.
Nagrasz mnie, jak to wygląda tutaj, że ja będę musiał tutaj spać może, bo jak wiecie, 1200 lajków, to będę musiał tutaj spać. A ty co się śmiejesz, kurwa, pani? Co się pani śmieje? Proszę labubu wczepić i wychodzić nagrywać, bo...
To nie ja, to chyba ty. Kurczę.
Dobra, dodaję to wczepię, a ty mnie nagrywaj.
Proszę.
Masz... Czekaj, widzowie, wrócimy, jak Weronika już wyjdzie i... Pokaże mnie. Okej, widzowie, siedzimy se. O kurde! Ja słyszę się najbardziej tam... O kurcze. A tak o? Jakoś damy radę.
Widzowie, patrzcie, nawet Adama można tutaj, patrzcie. O tak zakryć i o, i masz taką siatkę.
Elo.
Mocno przyłożyłam, więc teraz tej siatki nie widać.
Mam teraz oddal trochę.
Ale teraz trochę dalej, widzicie, tu siatkę widać. Ale pokażę Adama.
Hej. Dobra, daj kamerę.
No, jest odwrócona jak coś. Jest na ciebie.
Zobaczcie na moje piękne nogi. Dobra, nieważne. W tym odcinku to chyba na tyle. Potem może wam na jakimś poście pokażę, napiszę, ile nam to zajęło mniej więcej, co i tamte rzeczy, bo tamte rzeczy będą do naszego takiego wyzwania i możliwe, że będzie odcinek, albo w sumie nie będę wam mówić. Ale co? Wera, chodź, idziemy się, pożegnamy się.
Ja.
Więc co, widzowie?
<laughs>
No to w tym odcinku na tyle. Żegnamy się. Nara!
Nara.